Dzisiaj uroczystość objawienia pańskiego, potocznie zwana uroczystością trzech króli. W jaki sposób Bóg objawia się człowiekowi? Bohaterowie dzisiejszej Ewangelii szukają go na dwa sposoby. Mędrcy zobaczyli znak na niebie, gwiazdę i poszli za tym znakiem. Król Herod zaś zapytał arcykapłanów i w piśmie co, co Pismo Święte mówi o Bogu, który ma przyjść, o Mesjaszu, który ma się narodzić. I w ten sposób objawia się Bóg. Dla tych, którzy go nie znają, którzy nie przyjmują autorytetu Pisma Świętego, którzy nie mają jeszcze łaski wiary, objawia się za pomocą znaków, które trudno wytłumaczyć po ludzku, które trudno nazwać tylko przypadkiem. Zaś dla tych, którzy przyjmują w wierze autorytet Pisma Świętego, to właśnie słowa Biblii są najdoskonalszym, bo pisanym pod natchnieniem Boga, rysopisem zbawiciela.